Słuchajcie, wyszło słońce na pielgrzymce, jest już dużo cieplej, chociaż tak naprawdę od samego startu jest bardzo gorąco. Ze mną ksiądz Tomasz Płukarski, główny przewodnik naszej pielgrzymki, a ja obiecałem księdzu Tomkowi, że zadam mu trudne pytania, więc tak, pierwsze pytanie na klatę takie, to jest pytanie, co zrobić?
Już się boję, już się boję.
Tutaj idzie kilka tysięcy ludzi, cieszymy się, że wróciły te tłumy, chociaż oczywiście zawsze może iść więcej. Co zrobić, żeby szło więcej?
Bardzo nie lubię słowa tłumy i tego słowa oduczał zawsze ojciec Jan Góra, ponieważ yy, to też będzie odpowiedź na twoje pytanie, ponieważ to nie są tłumy. Tłum to jest ktoś, kto yy, nie ma przewodnika, yy, tłum to jest ktoś, kto nie ma jakiegoś wspólnego celu. My jesteśmy wspólnotą, wspólnotą Kościoła, yy, która ma wspólny cel. Oczywiście tworzymy Kościół, yy, idziemy do grobu świętej Jadwigi, ale do świętej, która pokazywała swoim życiem Chrystusa. I to jest jakby też odpowiedź na twoje pytanie. Co zrobić, żeby było nas tutaj więcej? Właśnie przez nasze świadectwo żywego Kościoła myślę, że najlepiej zachęcamy innych, którzy mogą wziąć udział w pielgrzymce. Oczywiście no, zawsze się, są liczby, zawsze jakoś no, lubimy się tym jakoś ekscytować. Oczywiście liczba jest ważna, no, widzimy, no, jest potężna wspólnota. Natomiast wydaje mi się, że to, co jest najważniejsze, to też to, że tu w pielgrzymce bardzo mocno ten czas modlitwy, wspólnoty, ale właśnie takiego bycia razem we wspólnocie żywego Kościoła, że jak wyszliśmy ze swoich różnych parafii, duszpasterstw, zobaczyliśmy, o ja, jesteśmy żywym Kościołem. I, i to myślę, że jest dla nas niesamowicie ważne i potrzebne.
Okej. Zawsze mnie zastanawiało, być może nie da się tego do końca zrobić, w jakiś taki sposób jeden na jeden przełożyć, ale zawsze mnie zastanawiało, co zrobić, żeby ci wszyscy ludzie, którzy idą do Trzebnicy, albo żeby chociaż jakaś ich część spróbowała się w tej trasie na Jasną Górę.
Tak, to jest <laughs> bardzo dobre pytanie, ja sam się nad tym bardzo mocno zastanawiam. Pielgrzymka do Trzebnicy przez tą jednodniowość, przez to, że po mszy świętej wraca się do swojego ciepłego domu, do, do wygodnego łóżka, że tak naprawdę w pielgrzymce częstochowskiej, kiedy idziemy na Jasną Górę, nie sama droga jest problemem dla wielu uczestników, ale właśnie nocleg, wyrzeczenie się wygody, jaką jest właśnie własna łazienka, czy, czy takie podstawowe zapewnienie higieny. I tak naprawdę właśnie przez takie wyrzeczenia na pielgrzymce tej naszej jasnogórskiej, doświadczamy, że w życiu nam wielu rzeczy nie potrzeba. Natomiast my ciągle jesteśmy przyzwyczajeni, ciągle gdzieś jest tak, że nam potrzeba wielu rzeczy. No i tak jest nam się ciężko oderwać od tych wielu rzeczy codzienności. No to jest kwestia jakiejś decyzji i odważenia się, że zostawiam wiele rzeczy, ten świat, a próbuję zaryzykować takiego życia troszkę właśnie pielgrzymiego, takiego, które nie potrzebuje wielu rzeczy do, do codzienności.
Wiemy, że ten materiał obejrzą też ludzie, którzy nie tylko nigdy nie byli na pieszej pielgrzymce na Jasną Górę, ale też jeszcze nie spróbowali swoich sił, czy może to jest tak trochę ujęte bardziej coachingowo, może jeszcze nie, nie spróbowali tej pielgrzymki do grobu świętej Jadwigi. Co można powiedzieć ludziom, którzy nigdy jeszcze nie byli na tym szlaku pieszym pielgrzymim, żeby ta Trzebnica wydaje mi się taką fajną okazją, że może, może Jasna Góra niektórych przeraża. Przyjdź, zobacz, jak jest do Trzebnicy. Jak ich zachęcić?
Ja myślę, że w dzisiejszych czasach, kiedy bardzo dużo się mówi o aktywności fizycznej, kiedy mówi się o tym, że jednak ruch to jest, to jest, to jest, prowadzi do zdrowia, że taka aktywność fizyczna jest nam bardzo potrzebna, kiedy właśnie okoliczności przyrody, nie wiem, czy to będzie na tym filmiku widać, ale naprawdę mamy piękną złotą jesień teraz, kiedy to słońce wyszło, to naprawdę jest się czym zachwycać, że to jest kwestia tego, czy, czy ja naprawdę chcę zejść z kanapy, tak jak papież Franciszek nas zachęca. Bo to, że człowiek jest w stanie przejść dwadzieścia osiem kilometrów, aplikacje pokażą około pięćdziesięciu tysięcy kroków, brzmi to dla wielu ludzi no, tragicznie, tak? No, ktoś przechodzi kilometr, dwa, ale jeśli nawet ktoś jest domatorem i chodzi od kuchni do pokoju, różne sprawy, to my tych kroków mnóstwo robimy i to się tak wydaje, że nagle nie wiadomo jak dużo. Trzeba spróbować, trzeba się odważyć właśnie na takiej zasadzie, że mając ważną intencję, mając ważny powód, to mi bardzo pomoże w dotarciu. Nawet w sytuacji, kiedy sobie zdaję sprawę, że no jest to wyzwanie przejść taki duży, duży odcinek.
Ja mam takie wyzwanie dla tych wszystkich, którzy obejrzą ten materiał, a byli na tej dzisiejszej pielgrzymce. Eee, odliczcie sobie razem ze swoimi znajomymi do trzech i trzecia osoba zasuwa w <laughs> sierpniu na Jasną Górę. I wtedy e, mam nadzieję, że ktoś się zapali i będzie oczywiście e, pielgrzymował dalej. To oczywiście tak żartobliwie, ale bardzo serdecznie pozdrawiamy, szczególnie tych, którzy jeszcze nigdy nie byli. Warto spróbować najpierw tego szlaku Wrocław-Trzebnica.
Jak najbardziej i to jest świetna okazja, żeby poznać siebie samego. Właśnie przez zmęczenie, przez niewygodę, przez jakieś takie no, trudności człowiek bardzo mocno poznaje siebie. Pamiętam, ksiądz Orzech często powtarzał, że jeśli chcesz poznać swojego przyszłego męża, przyszłą żonę, to idź na pielgrzymkę, bo wtedy przy słabościach, przy zmęczeniu, przy tych wszelkich trudach, które są na, na pielgrzymce, no wychodzą oczywiście nasze piękne, pozytywne cechy, ale no nie, nie ukrywajmy, są też i jakieś no, słabości i wady, prawda? Nie ma idealnych ludzi. Tu siebie poznajemy. To jest niesamowicie ważne i dla nas potrzebne. Dlatego warto pójść na pielgrzymkę, żeby poznać siebie.
Bóg zapłać, z Panem Bogiem.
Szczęść Boże! Profesjonalizm gościa niedzielnego edycji wrocławskiej jak najbardziej.